Jeśli pod miastem ułożymy ceramiczne rury, deszczówka będzie mogła nimi spływać, chroniąc miasto przed powodziami. Jednak podczas ulewnych deszczy, gdy poziom wody przekroczy wyloty kanalizacji, woda cofnie się rurami do miasta, a budynki nie będą już chronione. Wpadasz na pomysł, by podnieść fundamenty domów. Początkowo chroni to przed wodą, lecz drewniane filary, długo zanurzone w wodzie, szybko butwieją i tracą wytrzymałość. Następnie umieszczasz pod filarami kamienne cokoły. To pomaga na krótko, lecz jeśli przez wiele dni będzie padać, ziemia nasiąknie wodą, zmięknie i stanie się niestabilna, a dom i tak w końcu runie. Potem powiększasz platformę, podnosisz jej środek i stawiasz dom na najwyższym punkcie. Dzięki temu deszczówka spływa szybko na boki, a nawet jeśli erozja zacznie niszczyć platformę, uszkodzenia zaczynają się od krawędzi. To jednak wciąż nie daje pełnego bezpieczeństwa. Dlatego budujesz dwie dodatkowe warstwy pod spodem, tworząc potrójny taras. Teraz nawet jeśli dolne warstwy się obsuną, dom pozostaje stabilny. Jednak w obliczu stuletniej ulewy woda, spływająca po schodach, może wciąż gwałtownie podmywać dolne tarasy, grożąc ich zniszczeniem. Jak sprawić, by woda znikała jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki? Wpadasz na genialny pomysł. Instalujesz na krawędziach tarasów barierki, a pod nimi umieszczasz rzygacze w kształcie smoczych głów. Gdy nadchodzą ulewne deszcze, barierki zatrzymują wodę, by nie uderzała bezpośrednio w dolne tarasy. Woda gromadzi się przy górnych wlotach i wypływa z paszcz smoków jak fontanny. Kierowana spadkiem kolejnych poziomów, spływa kaskadami i szybko jest odprowadzana. Dzięki temu rozwiązaniu tarasy są chronione przez wieki, a przy okazji powstaje widowiskowy widok tysiąca smoków plujących wodą. Gratulacje! Właśnie odtworzyłeś system tysiąca smoków w zakazanym mieście. Smoki nie tylko odprowadzają wodę, ale także symbolizują opiekę nad krainą i harmonię nieba z ziemią. Ten projekt pokazuje mądrość dawnych budowniczych w wykorzystaniu sił natury i wyraża pragnienie urodzaju, łagodnych deszczy i pokoju w całym królestwie.